Cześć, witajcie, z tej strony Antek i gramy sobie w symulator kota, czyli inaczej ten tytuł co tutaj macie, Cat Lateral Damage. No więc zaczynamy naszą rozgrywkę, jesteśmy sobie kotkiem słodkim i musimy wszystko zniszczyć. Ech, ech, prawą go! Prawą! Dobra. Z tego co wiem, to ja umiem skakać chyba w tej grze. Znaczy... Czy jest kot, który nie umie skakać? O, to jest pytanie. Znaczy, pewnie może jakiś tam jest, który nie ma nóg, ale... Yy, no. Kot kotem. Człowiek człowiekiem. Ja idiotą. Ech! Czemu ja tutaj tylko w jednym miejscu jestem? No, ale co po propos tej gry? No, a co po propos tej gry, to, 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 to już ją chyba każdy nagrał. Ale ja nie chcę być inny i też w nią gram. <laughs> mm, mm, mm. No dobra, dobra, dobra. Gincie gry. Dobra, teraz skok wiary! Nie wnikam. Nie! Jak się skacze w tej grze? Ja wiem, że jestem kotem, ale żeby mnie... Jak się skacze? Wow! Dobra, właśnie stracę cały czas, bo mi zostało trzydzieści sekund. No fuck! Kurde. Dobra, to idę tu po tą roślinną paprotkę. Ym, poczekajcie. No jak się skacze w tej grze? Wiem, że jestem totalną... O, kosz na śmieci! O, kosz na śmieci! Wiem, że jestem totalną ram... ramą. Ramą. Jestem ramą, ludzie! Sorry, że tak ramię, ale jestem ramą. Y no jak ja tu mam skoczyć? No kurde, ja nie umiem grać w tą grę, bo jestem słaby w gry. Chwilę, zobaczę sobie. Yy... Seriously? W tej grze da się sprintować. Play again. I potem środkowy... O! Dzida! Dzida, bracie, dzida! A, nie, łóżko nie obchodzi, ja niszczę te. Gra jest po prostu świetna. Zdzidy go! Ha! Pilot poszedł, wszystko się yy, wali. Yy, no, ja tu jestem idealnym kotem, yy, muszę przyznać. Yy, jestem po prostu lepszy niż mój kot. Pozdrawiam mojego kota, ha. Yy, no.
Mm, dobra. Nie to. Prawa łapa. No kurde. Patrz, ja biegam. Biegam jak Robert Pudzianowski. Epic jump niczym Kamil Stoch. Ja tu jestem po prostu super, mega kotem. Jestem super mega kotem, tak? Kurde, ja mam strasznie słaby wynik w tą grę. Ja, ja jestem lamą w ogóle. Mój komputer wrócił z naprawy, dlatego odcinków nie było, bo mi nie działał. No, w ogóle ja rzadko wrzucam te odcinki, ale no, wybaczcie mi. Niestety jestem noobem, nie chce mi się nagrywać, nie chce mi się tego edytować wszystkiego, no. E, dobra. E, o! Rzuć tego pada. Fuck. No, był lag. Co ja dekodera nie zrzuciłem? No dobra. O! O, w końcu tu wskoczyłem! Jestem mistrzem tej gry! Zapamiętajcie, ludzie, i przegrałem. Fuck. Yy, play again. sto tysięcy punktów. Chyba sobie ze mnie jaja ludzie robicie. Dobra. Pierwsze co, niszczymy tutaj wszystko. To jest taka nasza taktyka, która nie działa. Dobra. Niszczymy! Niszczymy ludzie! Jep, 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 jep. Nara książki, nie lubi... Nigdy was nie lubiłem! Idźcie stąd! Też idź. Mikrofalówka. To była mikrofalówka? A, w każdym razie coś tam poleciało, mikrofalówko, pilot. Yy... No dobra, dobra, dobra. Okej. Jej! Jestem super kotem, jestem mega kotem, jestem świetnym kotem. Dobra, jestem skromnym kotem przede wszystkim. Uff. Fuck, teraz znowu nigdzie nie, nie mogę wskoczyć. Skocz. Nie ta łapa. Kocie, rozróżniaj łapę lewą i prawą. Bo chyba nie umiesz. Rzuć ten telewizor. Zrzuć tego pada. Rzuć te D V D, gry. Takie tam. Zrzuć te jakieś robociki, które mnie prześladują. Zrzuć wszystko, świetna płyta. Eee, dobra, teraz prawa łapa, prawa, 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 prawa. Mm. Lewa, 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 lewa. Skok. No fuck! Jestem ciotką, bo nie wujkiem. Nie, tak na serio to...
Nie, nieważne. O, już prawie sto tysięcy! Rzucaj to wszystko! Eee, no fuck it! Skocz tu! Szybko! Rzucaj wszystko! Szybko, wszystko! Nie! No fuck! No patrzcie, tutaj tak wszystko pięknie leciało, no. No. <laughs> Dobra. trzy, dwa, jeden, zero. Da, lecimy! Lecimy! No kurde, zaciąłem się kocie. Znaczy, kotem. Dobra. P, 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 p. Zdzidy go! Zdzidy mówię. Czy to jest pistolet? A nie, to butelki. No weź tam! No skaczaj, nie się butelko poduszko bawisz. Dobra. Zrzucam wszystko. Do widzenia. Ym, do widzenia. Do widzenia wszystkiemu głupiemu. Yy, no. Ugh! Jestem! Okej, wszystko poszło. Ym. No jak ja mam tam wskoczyć? Co jestem kot parkurowiec? Że ja od ścian mogę skakać? Dobra. Rzuć to wszystko, kocie! Co ty się bawisz tutaj tym, to, to, to trzeba zniszczyć! To niszczy ludzkość! A sk- skoczmy tu! Skoczyłem, ale nie doskoczyłem. No, nie baguj mi się, kocidle! Zniszczenie, tak. Moje marzenie zostać kotem. Książki. Jest! Mam sto tysięcy, ludzie! Ale jestem koksem! Będzie win. Patrzcie. Zaraz, za trzynaście sekund. To jest ten moment! Tak! To jest ten moment! To jest ten moment! To jest ten moment! trzy, dwa, jeden, zero! Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh eh. Eh, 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 eh. Mm, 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 mm.
Dobra ludzie, tym miłym akcentem się z wami żegnam. E, wygraliśmy, będąc kotem. W ogóle nie wchodziłem tam do tej szatni, bo nie umiałem tam skoczyć. Szatni, garderoby raczej. E, nie umiałem tam skoczyć. Mamy sto trzydzieści sześć tysięcy! Co nie? Co nie? No, no, więc w każdym razie mam tyle. I ja się z wami żegnam tym miłym akcentem wygranej kociej, wygranej, pięknej, z życiem, z człowiekiem. E, tak, więc ja się z wami żegnam. Więc do zobaczenia. No i cześć!